Dzień dobry Państwu. Bardzo, bardzo cieszę się, że w dniu dzisiejszym rozpoczynamy trzeci ogólnopolski zlot seniorów. Gospodarze przywitają nas, ale ja bym chciała odwrócić sytuację, aby uczestnicy tego zlotu z całej Polski i z Gdańska powitali naszych cudownych gospodarzy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo miło mi Państwa gościć w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Pomorskiego. Cieszę się, że tak licznie Państwo przybyliście z różnych części Polski. To już rzeczywiście trzeci ogólnopolski zlot seniorów i koncentrujecie się Państwo tutaj przede wszystkim na kwestiach aktywności zdrowotnej, aktywności fizycznej. To naprawdę ważny temat, bo wszystkie badania, wszystkie opracowania, zarówno takie dotyczące stricte zdrowia, ale też i spraw społecznych, pokazują, że właśnie aktywność fizyczna, ruch, ukierunkowanie właśnie na to, żeby być cały czas w takim, no, takim, takiej aktywności właśnie ruchowej, ma ogromne przełożenie na to, jak długo żyjemy w dobrym zdrowiu. Nie tak dawno, Szanowni Państwo, odbyło się takie badanie, być może niektórzy z Was słyszeli o tym, takie badanie ogólnopolskie Polsenior dwa, które właśnie skupiało się z jednej strony na tych kwestiach społecznych, ale też kwestiach zdrowotnych i ono wyraźnie pokazało, że właśnie ruch, aktywność fizyczna ma największe przełożenie na to i determinuje de facto to, jak długo żyjemy w dobrym zdrowiu. Oczywiście wiele jest czynników stricte środowiskowych, też związanych z naszą genetyką, ale powiedzmy sobie szczerze, jesteśmy w stanie wpłynąć właśnie na nasz taki dobrostan, można powiedzieć, zdrowotny, jak chodzi zarówno o zdrowie fizyczne, jak i psychiczne powiązane z nim, właśnie poprzez ruch. Także serdeczne gratulacje i podziękowania dla wszystkich tych, którzy mieli wpływ na to, że ten trzeci ogólnopolski zlot seniorów się odbywa. No tutaj w Gdańsku to tym bardziej się cieszymy, ale że właśnie skoncentrowany on jest tak mocno na tych kwestiach zdrowotnych, na tych kwestiach, które mają na nas bardzo duży wpływ. Witam tutaj bardzo serdecznie, oprócz właśnie Państwa, i ja bardzo dziękuję za tak niesamowite przywitanie, bo jeszcze czegoś takiego nie było. <laughs> Na stojąco cała sala, wspaniale, naprawdę. Ale witam, Szanowni Państwo, również samorządowców, tak? Bo wiem, że są z nami samorządowcy, pan burmistrz, pan prezydent, wiem, że miał też być. To ja, przepraszam, nie rozpoznaję jeszcze twarzy, będzie, o, świetnie, tak, będziemy mieli okazję, brawo.
Tak, będziemy mieli, myślę, okazję dzisiaj się troszeczkę lepiej poznać. Witam wszystkich społeczników, organizacje pozarządowe, które zresztą przecież są organizatorami. Pani pełnomocniczka, pani prezydent Gabriela Dudziak, tutaj z bardzo dużym wkładem finansowym, jak wiem, również w to, żeby to wydarzenie mogło dojść do skutku. Także też to jest, to jest coś naprawdę ważnego. Wiem, że Państwo będziecie chcieli zostać właśnie kilka dni, że tak naprawdę kilka dni trwa to wydarzenie, zostać tutaj w Gdańsku. Ja zachęcam oczywiście, jeżeli się da, do zostania dłużej na Pomorzu i też zwiedzenia całego szeregu różnych atrakcji, które Pomorze oferuje. Wiem, że część z tych atrakcji, że tak powiem, już jest przewidziana. Będziecie Państwo w E C S-ie, będziecie w Muzeum drugiej Wojny Światowej, jak wiem. Więc, więc cały szereg tutaj różnych aktywności jest dla Państwa przewidzianych. No i oczywiście ta aktywność fizyczna, tak, którą Państwo tak pięknie promujecie. I wierzę w to, że wracając później do swoich miejscowości, będziecie dalej w tych lokalnych właśnie Waszych środowiskach tą, tak, taki, taki tryb życia, styl życia krzewić. Ja zajmuję się tutaj, Szanowni Państwo, w samorządzie województwa pomorskiego przede wszystkim polityką zdrowotną i polityką społeczną. Jako członkini zarządu województwa pomorskiego, też jako radna sejmiku. I my mamy podmioty lecznicze, ja właśnie zajmuję się nadzorem nad tymi podmiotami leczniczymi. Mamy czternaście podmiotów leczniczych, które są zlokalizowane w różnych częściach naszego województwa. Zajmują się one oczywiście również promocją zdrowia, profilaktyką, oprócz, jasna sprawa, takich spraw związanych stricte z leczeniem pacjentów. Ale zajmuję się też właśnie polityką społeczną, polityką senioralną, współpracą z organizacjami pozarządowymi, nadzorem nad ośrodkami adopcyjnymi na Pomorzu. Także te sprawy właśnie i społeczne, i zdrowotne są mi bardzo bliskie. I tym bardziej ogromne podziękowania dla organizatorów, gratulacje i oczywiście życzę Państwu wspaniałego pobytu w Gdańsku, pobytu na Pomorzu i dużo, dużo zdrowia. Wszystkiego dobrego.
Chcemy, chcemy serdecznie podziękować pani Agnieszce przede wszystkim za osobisty wkład w pracę, współpracę z nami, no i tak godne, piękne przyjęcie naszych seniorów. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Ja od siebie powiem parę słów. To jest matka chrzestna naszego przedsięwzięcia. Tak nazwałam i tak będę nazywać, ponieważ gdyby nie merytoryczne uwagi, które e, nam dała, to byśmy tego nie zrobiły w takiej formie, w jakiej zrobiłyśmy. Pani Gabriela, proszę.
Dzień dobry Państwu. Ja tu zacznę nietypowo, bo nie ukrywam, że się przygotowywałam, dlatego że ja mam tendencję do bardzo długich wypowiedzi. Gdańszczanie wiedzą, więc bardzo Państwa już z góry za to przepraszam, ale chciałam nawiązać do słów pani marszałkini. Faktycznie takiego powitania ja również nie miałam. Dziękuję Państwu bardzo na samym wstępie. Dodatkowa jeszcze nieprzewidziana tutaj przyjemność i duży honor. Bardzo się cieszę. Być matką chrzestną jakiegoś projektu to jest duże wyróżnienie. Proszę Państwa, ale nie o mnie dzisiaj. Dzisiaj jest o trzecim ogólnopolskim zjeździe seniorów. Dlatego, proszę Państwa, proszę pozwolić mi w imieniu pani prezydent Aleksandry Dulkiewicz, ale również zastępczyni pani prezydent, czyli Moniki Chabior, serdecznie Państwa powitać w Gdańsku. To ogromna dla nas przyjemność i zaszczyt, że Państwo chcieliście zorganizować ten zlot w naszym mieście, wspólnym mieście. Państwo wiecie, że Gdańsk od zawsze jest, właściwie powinnam powiedzieć, ma ambicje być miastem wolności, solidarności, otwartości i proszę Państwa, myślę, że Państwa obecność poniekąd pozwala nam taką opinię o nas utwierdzać. Więc aby no, wszelkim formalnościom stało się zadość, to ja chcę w imieniu władz Gdańska powitać pana prezydenta Legionowa, pana Romana Smogorzewskiego. Bardzo serdecznie witamy. Nie wiem, czy jest na sali, bo muszę też się przyznać do tego, że nie miałam przyjemności osobistego poznania, ale chciałabym również powitać bardzo, bardzo gorąco przedstawiciela burmistrza Serocka, pana Piotra Mulika. I teraz proszę mi wybaczyć, ale żebym się nie pomyliła, pana dyrektora spółki Serockie Inwestycje Samorządowe. Bardzo serdecznie witamy. Proszę Państwa, jest na pewno z nami pan Sławomir Jackowski, a więc prezes Gdań- Serockiej Gdańskiej, tak, Akademii Seniora. Jest nam niezmiernie miło. I proszę Państwa, yy, chciałabym, żebyście wszyscy Państwo czuli się ogromnie, ogromnie serdecznie powitani jako uczestnicy, czyli najważniejsze osoby tego wydarzenia. Wszystkich Państwa serdecznie witam. Pozwólcie mi Państwo też na taką refleksję, że co tutaj witać? Tu trzeba też gratulować. I ja mogę Państwu powiedzieć, że przez te naście lat, kiedy mam przyjemność i honor pełnienia funkcji pełnomocnika prezydenta do spraw seniorów, często spotykam bardzo aktywnych i zdeterminowanych liderów.
I możecie Państwo być dumni z liderów tego przedsięwzięcia, jeśli chodzi o tę sferę organizacyjną, bo ta determinacja, zaangażowanie, wytrwałość, konsekwencja, no, są jakby domeną i bym powiedziała cechą czy cechami pań, które no, chciałabym, mówiąc krótko, ogromnymi słowami nagrodzić, bo pani Irena Buczyńska, obie panie prezeski, pani Katarzyna Rucin, mówiąc krótko, wychodziły to wydarzenie. Brawo. Absolutnie zasłużone brawa, więc na łzy przyjdzie czas. A teraz proszę Państwa, pogodę załatwiała pani Barbara Bałka, pełnomocnik marszałka tutaj do wszystkich spraw w województwie. Ja tylko ją sprawdziłam i pomyślałam sobie, że idealnie. Jest w miarę ciepło, nie mogę użyć takiego potocznego słowa, nie lampi słońce, więc nikt się nie poparzy. Proszę Państwa, życzę, żeby ta pogoda nie tylko na zewnątrz, ale przede wszystkim w Państwa sercach była zawsze. Ja ogromnie się cieszę, że Gdańsk znowu stał się takim miejscem, w którym spotykają się najróżniejsi ludzie, cudowni ludzie ze świetną energią, ale też chciałabym wszystkim przyjezdnym pokazać, że w Gdańsku można. Bo proszę Państwa, nie byłoby nas tutaj, gdyby nie przychylność Urzędu Marszałkowskiego. Pani marszałek, marszałkini, właściwie bardzo serdecznie dziękuję, że Pani nas tutaj gości. To jest kolejny raz, kiedy my możemy powiedzieć, że różne podmioty władzy i samorządowej, ale też podmiotów, instytucji wszelkiego rodzaju są w stanie w dobrym, że tak powiem, w dobrym, w dobrej wierze i przy dobrych projektach absolutnie bezkonfliktowo i y, ze sobą ochoczo współpracować. Bo z tego co wiem, nie było żadnych, absolutnie żadnych tutaj trudności w pozyskaniu tego miejsca na dzisiejsze otwarcie. Proszę Państwa, ja również dziękuję gdańskim seniorom. Kiwam tutaj do Państwa. Wiem, że Państwo się zaopiekujecie, trochę zrzucam robotę, nie? Ale wiem, że Państwo się zaopiekujecie godnie gośćmi, a wszyscy goście poczują się tutaj jak w domu. Proszę Państwa, życzę Państwu trzech dni absolutnie fantastycznych, bezpiecznych wrażeń. Wiem, że Państwo macie dzisiaj dzień sportowy i trzymam kciuki, żeby to wszystko pięknie wyszło. Wiem, że Państwo macie dzień historyczny i dzień morski.
No, ten trzeci dzień zobowiązuje. Ja już nie chcę mówić o wszystkich aspektach wilków morskich i tak dalej, ale też życzę, żebyście Państwo wszyscy szczęśliwie wrócili. Pani marszałkini zaczęła od zdrowia i bezpieczeństwa. Ja myślę, że tutaj po prostu będziemy trzymać kciuki i Państwa wspierać. Życzę, żebyście Państwo z radością wracali w te miejsca, z których jesteście, ale żebyście Państwo, nawiązując nowe relacje, nowe przyjaźnie, mogli powiedzieć, że no będziemy stanowili taką rodzinę senioralną, bez względu na nasze inne rzeczy, które mogą nas dzielić, bo różnimy się pięknie, to myślę, że obopólna taka życzliwość i chęć współpracy spowoduje, że nawiązane relacje będą procentowały. Zapraszam Państwa już teraz, w kolejnych sezonach, a nawet po sezonie, do zwiedzania Gdańska, no i muszę tu powiedzieć województwa pomorskiego, co tu dużo mówić, cały ten rejon jest piękny. Proszę Państwa, życzę wszystkiego pięknego, macie Państwo super opiekunów, którzy no, myślę, że będą też ota- otaczać Państwa opieką i takim parasolem ochronnym. Wszystkiego pięknego, zdrowia dla Państwa, dla najbliższych i przede wszystkim fantastycznego czasu w Gdańsku. Do zobaczenia!
Gospodarze poprzednich zlotów, pan Roman Smogorzewski i Piotr Mulik, z uśmiechem powitali uczestników trzeciego ogólnopolskiego zlotu, który odbywa się w Gdańsku. Nie mogło zabraknąć przede wszystkim gospodarzy z hotelu Dwór Uphagena grupy Arche. Aktywni, uśmiechnięci uczestnicy Serockiej Akademii Seniora również przybyli do Gdańska. Żywiołowa, uśmiechnięta ambasadorka portalu dla seniorów flexi kropka p l Poznań przyjechał do nas. Po uroczystym otwarciu czas na dzień sportowy, który zaczyna spływ kajakowy. Do wioseł zasiadło sześćdziesięciu wesołych seniorów. Niesamowity widok, trzydzieści kajaków na Motławie, a w tych kajakach płyną cudowni seniorzy trzeciego ogólnopolskiego zlotu seniorów. Tak? Nordic Walking. Trzy potężne grupy idą w trasę zwiedzać bastiony Gdańska.
Że na święta nie ma co w ogóle piec, tylko takie.
Dwór Hagena, miejsce historyczne, niesamowite, które dostało nowe życie. Idziemy zwiedzać obiekt przepiękny, w którym mieścił się kiedyś szpital. Wielu gdańszczan pamięta swoje pobyty u bliskich na salach szpitalnych. Katarzyna Kasza, architektka, dała nowy wyraz temu obiektowi. Jak zabawa to tylko z seniorami. Zobaczcie, jak potrafią bawić się seniorzy, jak potrafią łapać dowcip, jak potrafią tańczyć, śpiewać do białego rana.
Baśka miała fajny biust, a nie styl, a Zośka coś, co lubię. Ewa całowała cudnie, nawet tuż po swoim ślubie. Z Kaśką można było konie kraść, chociaż wiem, że chciała przeżyć ze mną swój pierwszy raz. Magda złą Jolka mnie zagłaskała na śmierć, a Agnieszka zdradzała mnie i żaglami. Jak konie w galopie.
Guza sobie nabije, w łeb pali nieboże, gdy do lubej książeczki dostać się nie może.
Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.
Budynek starej pralni szpitalnej. Tu swoje miejsce znalazła Fundacja Leny Grochowskiej, zajmująca się osobami niepełnosprawnymi. Pani dyrektor Aleksandra Wiśniewska wprowadziła uczestników zlotu w tajniki funkcjonowania i pracy z osobami niepełnosprawnymi. Pracownia ceramiki. Pani dyrektor Aneta Chrustny opowiada wszystkim, jak powstają dzieła w tej pracowni. Dzień historyczny. Muzeum drugiej wojny Światowej. Muzeum, które każdy Polak powinien zobaczyć. Amber Sky, koło widokowe, z którego widać piękny, słoneczny Gdańsk.
Historii gdańskiej wojskowości wieku osiemnastego.
Historia, historia Gdańska. Nocne zwiedzanie fortów na Górze Gradowej przypomina o tym, co działo się w Gdańsku wiele, wiele lat przed wojną.
Krzysztof Malinowski.
I główny oprowadzający Krzysztof Kucharski, Stowarzyszenie Garnizon Gdańsk.
E C S, Europejskie Centrum Solidarności. Historia, nowa historia Gdańska. Historia, którą włączyły się losy wielu ludzi, a także wielu uczestników naszego zlotu pamięta swoją pracę z tamtego okresu. Trochę przyjemności i odpoczynku. Wyprawa na Westerplatte.
Uczestnicy zlotu odwiedzili Westerplatte. Oddaliśmy hołd bohaterom. Czas pożegnań. Trudny, ale sympatyczny. Do zobaczenia na kolejnym zlocie.
Mi daj, prawą mi daj, lewą mi daj, i już się na mnie nie gniewaj.